Polacy, wyskakujemy z gara. Aby tego czynu dokonać, musimy wpierw zrozumieć całokształt naszego zniewolenia i to, że w ogóle jesteśmy tymi niewolnikami. Czyli to, końcówki kija, którym nas biją i wszystko to, co pomiędzy, czyli na przykład obowiązkowa hodowla zwana edukacją i heglowska zabawa w tezę i antytezę, czyli dzielenie nas do walki między sobą. Tak, moi drodzy, lewaki, prawaki, centraki i pseudo-antysystemowcy, co płacą podatki. Wasze poglądy nie są wasze i zgodnie z ich planem skaczecie sobie teraz do gardeł. Ostatnia seria filmów Prawno-sądowy Matrix Piotrasa wyjaśnia właśnie kwestie związane z nowoczesnym niewolnikiem obywatelem pod prawem morskim. Wielu z was te filmy prawdopodobnie wywróciły świat do góry nogami lub wręcz spowodowały niewystępujące dotąd w waszej strefie komfortu zawirowania, które, jak widzicie, są całkowicie do opanowania. Wystarczy tylko zrozumieć, jak działa system, jak jesteśmy oszukiwani i unikać reprezentowania tej osoby sztucznej, zwanej obywatelem, niewolnikiem pod prawem morskim. A następnie w sposób, myślę, jeszcze bezkrwawy, ale to już jest naprawdę ostatni moment, zastosować po prostu dekret zwierzchnika władzy, zwany Cichockiego, dlatego że on go po prostu napisał. I jest on zgodny zarówno z prawem naturalnym, jak i z tym stanowionym. Dekret. Wypowiedzenie posłuszeństwa wszystkim organom państwa, wydany w imieniu suwerena narodu polskiego, jest legalnym, obowiązującym prawem do czasu weryfikacji prawa. Jeden z ważniejszych zapisów dekretu to artykuł 6, czyli bojkot podatków, wszelakich opłat, mandatów, zamiast strajków generalnych, protestów, petycji czy zakładania partii. Dekret jest świetnym narzędziem pomagającym unikać reprezentowania osoby sztucznej zwanej obywatelem, czyli niewolnikiem, ale to już wiecie, że obywatelstwo to niewolnictwo, bo przeczytaliście lub odsłuchaliście już wszystkie zielone filmy z serii Prawno-sądowy Matrix. Sam dekret działał nie będzie i na pewno zakamuflowany okupant nie ogłosi go w dzienniku ustaw.
Także wpierw zrozumienie i rozsyłanie, aby każdy się o nim dowiedział. Żadnych naiwnych protestów. Jakie zresztą one mają sens, skoro na drugi dzień i tak idziecie do pracy i płacicie podatki, za które finansujecie swoją niewolę. Jeśli przestaniecie w końcu wykazywać się naiwnością, to to, co pozostało z wielkiego kiedyś Polonorum Imperium, nasza wolna ojczyzna, wolna Polska, pojawi się na horyzoncie.